Materiał przeznaczony wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz być pełnoletni w kraju, w którym przebywasz, aby kontynuować oglądanie. Strzałka. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, jaki jest początek drogi z cygarami. Przede wszystkim odpowiem, czym jest cygaro, jakie aromaty, smaki ma cygaro, dobór cygara, tak średnio bym powiedział. Zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu, co sobie przygotowałem. No i oczywiście miejsca, gdzie można kupić cygaro. No, przejdźmy na początek od razu, czym jest cygaro, jaka jest definicja cygara. To jest najdoskonalsza i najczystsza forma spożywania danego tytoniu konkretnego, czy to będzie na przykład Virginia, czy będzie Kentucky, czy też Connecticut, bo takie są rodzaje tytoniu. Mógłbym powiedzieć, że cygaro to jest najbardziej naturalny wyrób rzemieślniczy, ponieważ składa się z trzech części. Pierwsza z nich to oczywiście sam tytoń, a dokładnie liście z rośliny, która potocznie nazywana jest tytoniem. Jej tutaj wiedzie tutaj pełna nazwa tego tytoniu. Składa się tak z trzech składników: w tytoniu, a dokładnie ich liści, wody oraz naturalnego kleju, żeby można było podkleić takie części jak kapturek, główkę, czy no główkę akurat może przesadzam, bo tutaj doświadczenie aficionado mogliby mi wykazać błąd w całym, no, błąd w całym nazywaniu tego wszystkiego. Składa się z tytoniu, kleju, wody, to wody zaraz wyjaśnię dlaczego, ponieważ woda posiada taki parametr jak wilgoć, jest potrzebna, aby utrzymać właściwości tytoniu podczas zarówno całej produkcji, jak i całego procesu wysychania, nawilżania, całego procesu związanego z produkcją, jak i z innymi kwestiami, takimi jak chociażby leżakowanie, czy też nawet równe spalanie. Generalnie cygaro zawdzięcza swój smak tylko i wyłącznie naturalnym właściwościom aromatycznym liści oraz długotrwałej jej obróbce. Poprzez obróbkę mam tutaj na myśli proces wytwarzania oraz proces leżakowania, a dokładniej procesy chemiczne, czy też procesy fizyczne. Ok, dźwięk mi się osobno nagrywa, to jest dobry znak. Przede wszystkim cygaro stworzono z odpowiednio dobranej mieszanki różnych liści. Bo teraz mamy trzy liście, dolne, średnie, jak i górne. I gdzieś postaram się, jak nie zapomnę, wrzucić obrazek tytoniu i one dzielą się Znaczy tak, każdy liść z tych dolny, górny czy średni ma odpowiednie właściwości smakowe czy też aromatyczne i one się od siebie różnią, mimo że to jest ta sama roślina, ta jedna sztuka. Z czego tak naprawdę bierze się aromat i smak cygara? Jest tutaj mam 4 podpunkty, które postaram się w miarę krótko omówić. Przede wszystkim sam rodzaj danej rośliny, od gleby klimatu. Rozwijają się podczas palenia oraz poprzez cały proces tworzenia cygara. Tworzenia w cudzysłowie, chodzi mi bardziej o obróbkę techniczną, czy też nawet procesy techniczne, cała chemia, która jest podczas spalania się, czy też produkcji, całe te procesy wpływają na smaki i aromaty z cygara. Podobno najlepszą glebą, tutaj jako gwiazdka, czyli znak zapytania powiem, że znaczy znak zapytania, warto się zastanowić, że najlepszą ziemią to jest właśnie ziemia kubańska do produkcji, czy też ziemia z okolic Kuby, Dominikany, Nikaragui, że to są najlepsze ziemie do produkcji cygar. Taka fajna ciekawostka, ale też i warta rzecz zwrócenia uwagi poprzez znak zapytania. To mam omówione przykładowe aromaty, smaki, jakie są z trzech krajów, czyli Dominikany, Nikaragui, Hondurasu. Co charakteryzuje te kraje? Przede wszystkim Dominikanę kwiaty, rośliny i duża kremowość, Nikaragui ziemia, pieprz, kawa, czekoladowa słodycz, Hondurasu orzechy, pikanteria, czy też średnia moc do pełnej. Takie ciekawostki mam. Tak jest. I należy zadać sobie pytanie, jak dobrać cygaro. Przede wszystkim mam tutaj 4 podpowiedzi, 4 sugestie, na które zwrócić uwagę na dobór. Przede wszystkim wszystko zależy od naszych preferencji smakowo-aromatycznych, czyli to, co lubimy, a jak to zrobić, jak nie wiemy. Przede wszystkim, jak nie wiemy, jakie są nasze preferencje smakowe, aromatyczne, to zadać sobie pytanie najlepiej na kartce A4, gdzieś tutaj, albo na... Nie mam, ale zawsze zapominam, zawsze wpadam na pomysł, który podczas kręcenia mam. Ale jak to zrobić? Na dużej kartce A4 najlepiej zapisać to sobie ołówkiem, czy też nawet długopisem, jakie aromaty, smaki lubimy i pójść do sklepu stacjonarnego, czy też znaleźć w internecie sklep związany ze sprzedażą aromatów, ze sprzedażą, przepraszam, ze sprzedażą, powtarzam się, już skoro, ze sprzedażą Cygar, napisać do nich, jakie cygara mają konkretne aromaty, smaki i oni postarają się odpowiedzieć odpowiednio. Przede wszystkim cigaro.pl, jeżeli chodzi o sklep gdański, na pewno duża wiedza, fachowa wiedza, możliwy dobór, odpowiedni dobór cygar do konkretnej preferencji. Pozdrawiam całą ekipę. No i oczywiście też dowiedziałem się o jednym sklepie Tabak Online. Został mi ten sklep polecony przez osobę, która ma większe znaczenie niż ja, lepsze znaczenie, większą wiedzę, większe doświadczenie w paleniu cygar ode mnie, więc macie już dwa sklepy, które warto polecić. Dobór cygara. Od naszych preferencji smakowych, zależno od miejsca zakupu, dostępności danego konkretnego cygara, bo w sklepach można dużo znaleźć cygar, które są od powiedzmy od 10-12 zł, ale koszmarnie się palą, ale z drugiej strony od 100 zł powiedzmy, no średnio się palą i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście punkt najważniejszy, poza naszymi preferencjami smakowymi, to co lubimy, to jaki budżet mamy, bo tutaj należy sobie ładnie jakby to określić, sprecyzować, jakie są nasze oczekiwania aromatyczno-smakowe oraz tą kwotę, do której możemy sobie pozwolić na dane cygaro. Dobra, to już mam omówione, zostały mi jeszcze trzy slajdy. Trzy slajdy, które bym chciał omówić tak na szybko, żebyście mogli też się dowiedzieć czegoś ciekawego. Przede wszystkim miejsca, gdzie możemy kupić cygara. Sklepy internetowe, sklepy stacjonarne, sklepy monopolowe, ale tu bardziej chodzi mi o takie kwestie jak cygaretki. Kluby na przykład Aficionado Katowice. Tu powinniście, znaczy teraz powinniście widzieć te wszystkie, znaczy wszystkie 3-4 kluby, które ja znam, a zapomniałem na przykład powiedzieć teraz. Tu macie Aficionado, w Krakowie są dwa, w Warszawie jest jeden i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście festiwale alkoholowe, na przykład Rum Festival, który odbywa się w czerwcu, jakoś tak chyba w połowie lub na początku czerwca, to zależy jeszcze od daty, ale to tak mniej więcej jest. Dobra, ustalmy teraz budżet, że jest 50 zł. Jakie cygara przykładowe można sobie kupić w sklepie cigaro.pl, bo ten sklep generalnie polecam. Oczywiście oddział w Gdańsku, sklep w Gdańsku, bo w innych sklepach nie byłem, więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Brick House Corona Natural, Casa Turrent 1880 Colorado Short Robusto, Chinchillero Reserva de Oro, de Picura number 2, Casa Turrent Anders, czy na przykład Joya de Nicaragua Andalo Casual, Consul, przepraszam. Z Tabak Online może być Plasencia Reserva Original Nesticos, Flor de Selva Panatela, Zino Nicaragua Half Corona, Flor de Copan Demitasse. I tak, to by było na tyle z takiej rozpoczęcia przygody. Ciężko w ogóle, co moim zdaniem, przygotować się odpowiednio do takiego materiału, ponieważ tu jest zbyt dużo informacji takich wziętych, jeżeli chodzi o wzięcie materiałów, przygotowania się, dużo takich kwestii, które można by było poruszyć jeszcze. Prawdopodobnie poruszę, jak będę znajdę chwilę i przemyślę to wszystko, więc mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłem kwestiami związanymi z pewnymi rzeczami. Dzisiaj nagrałem 3 filmiki o Humidorze 2, to jest trzeci, więc też takie pokrótce chciałem zahaczyć, zajawić pewne kwestie, na które warto sobie zwrócić uwagę. I co? Sekcja komentarzy oczywiście jest wasza. Ja się z wami będę powoli żegnał. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Na coś zwróciliście na pewno uwagę. I co? Do zobaczenia. Ja idę montować materiał, bo chcę się z wami jeszcze podzielić jedną rzeczą. Więc strzałka Amora. Pozdrawiam wszystkich. Cześć, czołem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Strzałka.